Siemano wszystkim, tutaj Crush i witam was w kolejnym odcinku Twarzą w Twarz. Dzisiaj jesteście twarzą w twarz ze mną i z moim gameplayem. Jest dwa do jednego, więc przegraliście. Musicie zostawić tu lajka, zasubskrybować, dodać do ulubionych, udostępnić na Facebookach, Twitterach, YouTubach, naszych klasach. Nie znam więcej, dobra. Dzisiaj pogadamy sobie o Call of Duty Black Ops dwa. Tak jest, Call of Duty Black Ops dwa. I dlaczego ta gra mm, po części się pałkę? Niestety nie jest ładnie. Powiem tak, jak ładnie pialiśmy na ten temat, że ta gra to jest gra roku, gra stulecia, miliardolecia. Tak teraz niestety wyszła prawda na jaw. Mam już za sobą powiedzmy pierwszy tysiąc kili. Grałem w ligach mistrzów, w tych Call of Duty'ach, Black Ops'ach i korzystałem z każdej broni, snajpy, wyrzutni, karabinu maszynowego, szturmowego, szczelby, tarczy. I powiem tak, jest coś takiego jak lag compensation. Wszyscy to mówią, więc ja też powiem lag compensation. Lag compensation. To jest coś takiego, co ma działać mniej więcej tak. Jest sobie Wiesiu i Wiesiu mieszka w Pcimiu Dolnym. W Pcimiu Dolnym maksymalna prędkość łącza to sto dwadzieścia sześć kilobajtów na godzinę. Tak, taką mają prędkość przesyłania łącza, czyli jeżeli dołączy do gry w Call of Duty Black Ops dwa, będzie miał kresek pingu ile? Nie, jedną. Będzie miał jedną kreskę pingu, co oznacza, że ma bardzo słabe połączenie. I załóżmy, że jest taki yy, Zdzisiu z Gdańska. I Zdzisiu z Gdańska ma trzydzieści megabajtów na S. I to jest bardzo duża prędkość łącza. I on, jeżeli wbija do gry, to zawsze ma hosta i owni noobów. Teoretycznie Wiesiu powinien, no znaczy ten, kto ma lepsze połączenie, powinien ownić tego, co ma gorsze połączenie. Tak to powinno mniej więcej wyglądać. Niestety, to tak nie działa. Lag Compensation w Black Opsie dwa jest skonstruowane do dupy. Ogólnie kod sieciowy tej gry jest skonstruowany do dupy. Nie działa to wszystko tak, jak powinno działać. Strzelamy do kogoś, kto ma słabsze połączenie, pakujemy w niego cały magazynek, a on z uśmiechem na ustach odwraca się i pakuje w nas całe dwa naboje i trafia nas i zabija. I tak to mniej więcej wygląda. To jest coś tak mega, ultra, giga, tetra, penta wkurwiającego, że dostaję takich rage jak za czasów pamiętnego Modern Warfare dwa, kiedy to biegały typy z tubami, z glokami, tarczami, całe teamy grały, A T cztery i człowiek dostawał padaczki i dookoła komputera latał i monitory rozwalał. A teraz jest dosłownie to samo, tyle że widzimy typka, to kampi. I my, jako że nie słychać kroków, ale o tym za chwilę, podchodzimy do niego, tup, tup, tup.
Walimy w niego serię, a on what the fuck? Odwraca się na swojej czułości jeden. Puh, puh. I giniemy. I tak to wygląda w Call of Duty Black Ops dwa. Ja mogę mówić dzisiaj siedem minut dwadzieścia sekund, dlatego nie będę przedłużał dzisiaj. E, dzisiaj gameplay jest tak w ogóle z F F A i tutaj zginąłem aż pięć razy. Możecie zobaczyć, w jaki sposób ginąłem. Były tam dwa kile, kiedy ginąłem z mojej winy ewidentnie, bo dałem się wpakować w pułapkę, że kogoś goniłem i wyskoczył mi drugi typek, ale ogólnie grało mi się bardzo fajnie. Jest bardzo dobra rzecz, że nie słychać kroków. Ja uważam, że to jest bardzo dobra rzecz, ale nie do końca, bo chociaż przy tym kontakcie takim zaściennym powinniśmy słyszeć kroki przeciwników, a w tej grze kroki zostały wyrzucone całkowicie. Nie wiem, czy są ściszone, czy w ogóle ich nie ma, ale nawet perk, który umożliwia zgłośnienie kroków, nie działa. On nie podgłośnia w ogóle kroków. To jest tak, jakbyśmy stał obok nas, nie, stoimy załóżmy na bieżni z betonu i biegnie Usain Bolt sprintem i my nie słyszymy, jak on biegnie, bo nie słyszymy, jak uderza o beton stopami, bo on jest Call of Duty Black Ops dwa i nie słychać go. I to tak wygląda. Ale mm, powiem, że nie uważam tego za całkiem złą rzecz, bo jeżeli teraz twórcy, a na pewno to zrobią, poprawią y, odgłos stóp, to ci, co mają te wszystkie mega, ultra, super słuchawki, nagle przestaną mieć aż taką przewagę, bo mm, to było bardzo wkurzające i odczuwalne, jak grało się na przykład w Black Opsa albo w Modern Warfare dwa, że ktoś miał dobre słuchawki z przetwarzaniem przestrzennym, to w starciu z takim kimś, na przykład na F F A, my totalnie nie mamy szans. On wyciszył się całkowicie, my mamy słuchawki stereo, które też zresztą pomagają. Ja zauważam na przykład, że słuchawki zwykłe, nawet te najzwyklejsze, pomagają w grze dużo, bo słychać nawet tych, co się skradają. Ale ci, co mają słuchawki przestrzenne, wiedzą bardzo dokładnie, gdzie ktoś jest i potrafią na słuch grać teoretycznie, co nie jest dosyć sprawiedliwe, bo w grze strzelankowej, my strzelankowej, w grze typu F P S powinniśmy bardziej skupić się na tym, jak strzelamy, jak posługujemy się bronią. Co prawda Call of Duty to jest totalny arcade, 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 to jest totalna gra arcade'owa, w której nie musimy umieć celować, rzucać, nic. Ona sama gra za nas, ale za to możemy słyszeć, co się dzieje, tak? A w takim na przykład C S-ie my też słyszymy, co się dzieje, ale już nie tak mocno, ale za to musimy mieć ostry refleks i bardzo dobrze opanowaną pukawkę. W Call of Duty pukawki nie mają odrzutu i jest to bardzo proste, żeby korzystać. Hmm. Co jeszcze chciałem powiedzieć? O respach. O, to można w ogóle już o książkę można o tym napisać. Myślę, że Mickiewicz jakby żył, to by napisał o tym książkę o respach w Call of Duty Black Ops dwa, że gramy sobie na przykład na F F A i biegniemy na typka Rozwalamy go, przeładowujemy i w tym momencie giniemy, bo ten typek zrespił się za nami, dokładnie za nami i pakował nam cały magazynek w plecy. I my, co się dzieje? Przecież gra powinna respić tam, gdzie my nie widzimy nikogo, ani nikt nie widzi nas, bo tak działały systemy w innych Call of Duty i też to było poprawiane, bo na początku nie było cudów, ale było dobrze, a w Call of Duty Black Ops jak nie pierdolnąć można głową o stół? Przepraszam za przekleństwo, ale po prostu załóżmy, że mam już ten Hellstorm Missile prawie nabity, no na konsoli jest trochę trudniej, zauważmy, no może niektórzy łatwiej, ale dla mnie jest dość trudno coś takiego ugrać. I mm, to jest wkurzające, że ktoś się respi za nami, my nie mamy żadnych, ale absolutnie żadnych szans, nawet na czternastce się odwrócić i go zabić, bo nie dość, że on widzi nas szybciej, zacznie strzelać szybciej. My odczujemy, że ktoś nas bije, zobaczymy na mapce, zanim się odwrócimy, zanim zaczniemy strzelać, to będzie już dawno po nas, więc problem z głowy. Ale gameplay dobiega końca, ja dobiegam końca, żegnam się z wami, zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, blablabla, jeżeli wam się oczywiście podobało. Jeżeli nie, dajcie łapkę w dół i powiedzcie dlaczego. Dobra, peace yo!